Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym pięknym, słonecznym dniu. Zapowiada się naprawdę cudowna pogoda. Ja zasiadłam już na ławeczce i wiecie, przed chwilą się tak serdecznie uśmiałam sama do siebie, bo dzisiaj chcę mówić o kubeczkach. I tak sobie pomyślałam, szkoda, że nie wzięłam z domu jakiegoś kubeczka jako rekwizytu. Ale myślę sobie tak, zajrzę do mojej torby, w której można znaleźć bardzo dużo rzeczy, jak to w kobiecej torbie. I wiecie co? Znalazłam, co prawda nie jakiś piękny, plastikowy, ale znalazłam kubeczek i wykorzystam go jako rekwizyt. Ten kubeczek to jest oczywiście własność mojej córki. Taki kolorowy, trochę tandetny. Szkoda, że nie mam tutaj takiego kubeczka porcelanowego. Przydałby się, ale wyobraźcie sobie, że to jest taki piękny, wykonany z pięknego materiału kubeczek. Ale jak zajrzymy do środka, to tam jest jakiś brudek, jakaś trawka, bo moja córka się bawiła tym kubeczkiem i coś tam, zobaczcie, nawrzucała i to się poprzyklejało. I z zewnątrz kubeczek jest inny, czysty, ale to tylko pozory, bo w środku jest brudny. I nie dałoby się z niego nic wypić. Nie dałoby się nic wypić, moglibyśmy sobie zaszkodzić. I wiecie, ostatnio miałam taką sytuację właśnie z kubeczkiem. Od długiego czasu kupujemy jajka w pewnym gospodarstwie. I pani gospodyni często wystawia tam jakieś rzeczy takie, które są niepotrzebne jej lub które przynieśli jej inni ludzie. Ma taką specjalną szafkę i tam są właśnie te rzeczy i można sobie coś wybrać dla siebie. Jeżeli ktoś jeszcze będzie to używał, to może sobie to po prostu wziąć za darmo. No oczywiście nasza córka bardzo lubi tam jeździć, bo zawsze może sobie coś tam, jakiś drobiażdżek wybrać, ale ja ostatnio zobaczyłam tam właśnie kubeczki. A że przydałoby się nasze kubeczki herbaciane już wymienić, więc sobie pomyślałam, o, jakie ładne kubeczki. Cała półka tych kubeczków. Mówię, wezmę sobie 6 sztuk tych kubeczków. Ale kiedy zajrzałam do środka, to zobaczyłam, że one są już takie zużyte, takie wiecie, mają jakieś tam smugi, takie ciemne. Mówię, nie, takich kubeczków to ja nie chcę. I zostawiłam. Kubeczki wyglądały inaczej na zewnątrz, inaczej w środku. Podobnie jak ten kubeczek Faustynki.
I z nami też tak może być, wiecie, my <laughs> zamienimy się dzisiaj w kubeczki. Zamienimy się w takie kubeczki. Postarajcie się wyobrazić sobie, że jesteście takimi kubeczkami. Każdy z nas jakimś kubeczkiem jest. Może być wykonany z jakiego materiału tam sobie wyobrazicie, ozdobiony w jaki sposób chcecie, kolorowy, niekolorowy, jednolity, nieważne jaki. Ale ten kubeczek ma to, co widzą inni ludzie, czyli ma tą zewnętrzną warstwę, tak? To, co jest widoczne na pierwszy rzut oka, w jakimś tam bliższym kontakcie z tą osobą, czy w ogóle w kontakcie takim nawet incydentalnym. Widzimy, tak? Jedne osoby są jakieś takie bardziej uśmiechnięte, życzliwe, jak się odezwą, to tak fajnie się z nimi rozmawia, inne jakieś takie gburowate, prawda, lepiej tam nie podchodzić, bo można oberwać jakimś słowem niefajnym. Także każdy z nas jest jakiś na zewnątrz. Może być taka sytuacja, że jesteśmy inni na zewnątrz, czyli dla tych ludzi, którzy na nas patrzą, którzy się z nami kontaktują, ale co innego nosimy w środku. Może być taki dysonans pomiędzy tym, co jest na zewnątrz, a co jest wewnątrz. Czyli mamy tutaj wtedy do czynienia z jakąś maską, tak? Z czymś takim, że dla innych ludzi chcemy jacyś być, chcemy być święci, chcemy być dobrzy, przyjemni, ach, tak miło jest z tą panią porozmawiać, bo ona jest taka, taka serdeczna, a tak naprawdę w środku źle mi życzy, myśli o mnie źle. I może taka sytuacja być. To jest naprawdę straszne, ale tak może być w naszym życiu. I dzisiaj Pan Jezus właśnie w Ewangelii przestrzega przed taką sytuacją. Mówi do uczonych w piśmie, do faryzeuszy. Oni oczywiście dbali o to, żeby przestrzegać te wszystkie przepisy, tak, żeby dziesięcinę składać, tam z kopru, z mięty, z kminku, ale zaniedbywali miłosierdzie, wiarę, zaniedbywali po prostu miłość. I Pan Jezus ostro mówi do nich. Mówi o tym, że oni właśnie przecedzają komara, a połykają wielbłąda, ale padają tu takie bardzo mocne słowa. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości. Faryzeuszu ślepy, oczyść wpierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta. Czyli to nie działa tak, że ta zewnętrzna strona nam zmieni wnętrze, tylko to wnętrze ma wpływ na zewnętrzną stronę. Czyli to nasze wnętrze ma wpływ na to, jacy my jesteśmy. I ja mówię, my możemy udawać, tak? My możemy udawać, że jesteśmy jacyś właśnie dobrzy, jacyś życzliwi, ale po co to wszystko? Słuchajcie, po co żyć w takim kłamstwie? Po co żyć w takiej dwulicowości? Co z tego mamy tak naprawdę? I możemy się nabawić tylko chyba schizofrenii w taki sposób. Chodzi o harmonię, o to, żeby to, co jest w środku, było też na zewnątrz i żeby wypływało z nas właśnie dobro, to, które jest w środku. I teraz pierwszy krok. Słuchajcie, no trzeba się przyjrzeć temu swojemu wnętrzu. Trzeba mieć odwagę zajrzeć do tego kubeczka, do środka. Co tam się znajduje? Może jakieś stara, nie wiem, kawa, taka, wiecie, która już pod pleśnią zaszła. Może jakieś właśnie są rysy, jakieś zranienia, jakieś nieprzebaczenie. Co tam jest w środku tych waszych kubeczków? Oczywiście, no to trzeba uczynić w czasie jakimś, tak? To trzeba mieć na to czas, to trzeba zatrzymać się w biegu i poświęcić czas na to, żeby zajrzeć i żeby mieć odwagę zajrzeć do środka tego kubka. Kiedyś znajomy proboszcz ze Szczecina, kiedy współpracowałam tam jeszcze w poradni rodzinnej, takiej parafii Serca Jezusowego, pozdrawiam wszystkich, jeśli ktoś by oglądał mnie z tamtej parafii, to proboszcz opowiadał taką sytuację, jako młody kapłan był tam na jakiejś parafii, głosił homilię, no i powiedział takie słowa w pewnym momencie, też mocne. Może się okazać, że pewnego dnia spojrzysz do lustra i zobaczysz w tym lustrze świnię. Po mszy świętej do zachrystii przybiegł wzburzony pan, który krzyczał, jak to można tak mówić, młody ksiądz, tak, jak może się tak odzywać w taki sposób do ludzi, takich słów używać, wulgarnych. No ale co się powiedziało, to się powiedziało. Nie wiem, czy przeprosił go ten ksiądz, nie pamiętam już, ale za kilka dni ten sam mężczyzna pojawił się znowu w zachrystii i powiedział coś takiego: proszę księdza, ja spojrzałem w to lustro i wie ksiądz, co zobaczyłem? Świnie. Ja nie mam nic przeciwko świniom, żeby było wiadomo, ja lubię zwierzątka, wszystkie zwierzątka i świnki są super. Ale no tak się mówi niestety u nas, czasem niesłusznie.
Chodzi o to, że ten człowiek zobaczył, że nie jest taki, jaki był w swoich wyobrażeniach. Zobaczył prawdę o sobie, zobaczył swoją zgniliznę, zobaczył swoją małość, zobaczył swoją grzeszność. Ale zobaczcie, ile musiał mieć odwagi, prawda, żeby jednak spojrzeć w to wnętrze swoje, żeby spojrzeć do tego lustra. To jest pierwszy krok i to jest pierwszy krok ku naszej wolności też, ku takiemu życiu właśnie w prawdzie, które daje naprawdę lekkość, które daje spełnienie. Ja sobie nie wyobrażam takiego życia, wiecie, w takiej właśnie klatce, że jestem inna dla ludzi na zewnątrz, a w środku mam coś innego. To musi być strasznie trudne. Czyli spoglądamy, nieważne co tam zobaczymy, może zobaczymy właśnie tą zgniliznę, ale to jest tylko pierwszy krok. My musimy pójść dalej, nie? Że oczyścić to nasze wnętrze. I Pan Jezus mówi, oczyść wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta, czyli to jest możliwe. Czyli ci faryzeusze, oni mieli szansę zmienić się, tak? Tylko oni nie chcieli, oni tacy byli w sobie zadufani, oni tacy byli pyszni. Nie bądźmy tacy jak oni. Uniszmy się przed Panem i zobaczmy, co jest właśnie w tych wnętrzach naszych kubeczków. Czyli zobaczcie, pierwszą rzeczą jest uświadomić sobie, co ja mam w tym kubeczku moim. A następnie trzeba by gdzieś szukać tej siły, motywacji, aby to zmieniać. Zmienić możemy coś wtedy, kiedy wierzymy w to, że jesteśmy powołani do rzeczy większych, że jest dla nas nadzieja, że jest szansa. A aby tą nadzieję, tą szansę zobaczyć, musimy zejść głębiej, musimy zejść pod dno tego kubeczka. Tylko się... Ojejku, coś mi tutaj lata. Wejść głębiej i tam zobaczyć, że jesteśmy właśnie stworzeniem Bożym, że jesteśmy dziećmi Boga, że jesteśmy powołani do rzeczy dobrych, pięknych, wielkich, że jesteśmy właśnie podobni do naszego Ojca w tym, że mamy zdolność do miłości. I naprawdę, jeżeli się zatrzymamy, a musimy się zatrzymać, aby to usłyszeć, aby to zobaczyć, musimy się zatrzymać w ciszy, musimy po prostu stanąć przed Bogiem i pozwolić Mu drążyć to nasze serce, ten nasz kubeczek, przewiercać, żeby dojść do tego takiego, można powiedzieć, źródła, które ten kubeczek wyczyści. I Zachęcam Was do tego właśnie, żebyście uwierzyli najpierw w to, że jest w Was dobro i piękno i że jesteście powołani do tego i żebyście to odnaleźli w sobie. Bóg do Was będzie mówił i Bóg Was przekona o tym, że jesteście właśnie dobrzy. Gdzieś tam głęboko w sercu, głęboko w Waszej duszy, w tym miejscu, w tym sanktuarium, w którym spotykacie się tylko z Bogiem, tam jesteśmy wszyscy do Niego podobni. Tylko my często nawrzucaliśmy po prostu różnych śmieci i nie dochodzimy do tego wnętrza. I przez to już nam się nawet nie chce, wiecie, robić właśnie dobrych rzeczy, bo to wymaga wysiłku i wolimy nawet założyć taką tą fasadę na siebie i udawać innych ludzi, niż podjąć trud właśnie do kopania się, do prawdy o sobie i do tej takiej najgłębszej prawdy, do tego, co trzeba by zmienić i do tej najgłębszej prawdy, która pokazuje, że ja jestem właśnie powołana, powołany do wielkich rzeczy i że ta prawda o mnie, ta taka prawda, że nie wiem, rozwaliłam swoje życie, że coś tam, że dużo we mnie jest jakiegoś nieprzebaczenia, jakiejś grzeszności, to ta prawda, ona mnie nie może usidlić. Ona jest tylko po to, żeby zwrócić się właśnie do źródła. Poznanie tej prawdy, ono nie ma mnie zatrzymać na tym właśnie tym złu, które jest we mnie, tylko ma mnie skierować ku dobru, które jest w Bogu, który działa także we mnie, w moim wnętrzu. I on będzie po prostu wymywał to całe zło. Mam nadzieję, że nie zagmatwałam tego za bardzo, ale wiecie, o co mi chodzi. My w czasie wakacji byliśmy na takiej pięknej wycieczce w kopalni Guido w Zabrzu. I ta kopalnia ma taką ciekawą historię, bo ona była, węgiel był eksploatowany z niej do, zdaje się, 1979 tak, roku, a później zasypano szyb i trochę tak zapomniano o niej i jakieś stowarzyszenie postanowiło odkopać tą kopalnię, odkopać ten szyb i udostępnić te wszystkie korytarze górnicze do zwiedzania ludziom. I to była ciężka, żmudna praca, wiecie, taka ręczna praca, ale udało się po wielu, wielu latach tych prac, udało się udostępnić tą kopalnię do zwiedzania. To jest teraz muzeum i można przeżyć piękną taką właśnie wycieczkę w przeszłość, zobaczyć właśnie, jak pracowali kiedyś górnicy, doświadczyć niesamowitej przygody właśnie tam w głębi, ale żeby tam dotrzeć do tych korytarzy, trzeba było odkopać to, ten właśnie miał to wszystko, tą ziemię, ten, no nie wiem, piach, co tam było, odkopać to wszystko, co zasypywało to właśnie piękno.
Także, kochani, no praca przed nami jest, tak? Praca przed nami jest, wytrwałość jest potrzebna. O tej wytrwałości mówi też dzisiaj święty Paweł w liście do Tesaloniczan, bo słuchajcie, po to wezwał was przez nasze głoszenie Ewangelii, abyście dostąpili chwały Pana naszego Jezusa Chrystusa. Przeto, bracia, trwajcie niewzruszenie i trzymajcie się tradycji, o których zostaliście pouczeni, bądź żywym słowem, bądź za pośrednictwem naszego listu. Sam zaś Pan nasz Jezus Chrystus i Bóg Ojciec nasz, który nas umiłował i przez łaskę udzielił nam wiecznego pocieszenia i dobrej nadziei, niech pocieszy serca wasze i niech utwierdzi w każdym działaniu i dobrej mowie. Czyli no to trwajcie niewzruszenie, tak? Trwajcie niewzruszenie, czyli jesteśmy wezwani do chwały, jesteśmy wezwani do tego, aby dostąpić chwały Pana naszego Jezusa Chrystusa, ale no, dojdziemy tam do tej chwały dzięki naszej wytrwałości, dzięki trwaniu właśnie w Nim na co dzień. I Bóg będzie nam dawał siłę, pocieszy serca wasze i utwierdzi w każdym działaniu i dobrej mowie. Bóg będzie nas pocieszał, Bóg będzie dawał nam siłę i prowadził nas i uzdalniał właśnie do tych dobrych czynów. Czyli trwanie w Jego nauce, tak? Trwanie w Nim, codzienna modlitwa, takie zatrzymanie się, to jest coś, co umożliwia nam właśnie oczyszczanie tego naszego serca, oczyszczanie tych naszych kubeczków. I Słowo Boże, Słowo Boże, które ma niezwykłą moc. Przed Ewangelią w wersecie śpiewamy tak: żywe jest Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Słowo Boże jest żywe, jest skuteczne, jest leczące. W nim możemy się przeglądać jak w lustrze i możemy się zmieniać właśnie dzięki temu Słowu. Także Słowo Boże, słuchajcie, jest kolejną taką wskazówką. Trwanie w Chrystusie, modlitwa, Słowo Boże. To nam podpowiada dzisiaj właśnie, dzisiejsze czytania nam podpowiadają te sposoby na oczyszczanie tego właśnie kubeczka naszego. I jeszcze jedna rzecz, o której chciałam powiedzieć, to jest wdzięczność, to jest radość, to jest dziękczynienie Bogu, to jest uwielbienie Boga. I to psalm dzisiaj podkreśla. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem. On świat tak utwierdził, że się nie zachwieje. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli, niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości.
Przyroda naprawdę chwali Pana i to czuć, tak, jak się właśnie tak na łonie przyrody przebywa, jak się tak wsłucha w tą przyrodę, to słychać to uwielbienie, to czuć to uwielbienie. A my ludzie, którzy tak dużo dostaliśmy od Boga, jakże rzadko uwielbiamy Boga, jakże rzadko dziękujemy Mu, a to dziękczynienie ma też moc właśnie uzdrawiania naszych serc, oczyszczania naszych serc. Uwielbianie Boga, radowanie się w Bogu, dziękowanie za wszystko, co otrzymaliśmy i te trudne rzeczy, i te takie dobre rzeczy, za wszystko. Dziękujcie Panu za wszystko. Głoście, że Pan jest królem, czyli ogłaszanie tej potęgi Boga swoim właśnie też życiem, swoim przykładem. Także, no kochani, cóż, oczyszczajmy te nasze kubeczki nie sami, tylko właśnie z pomocą łaski Bożej. Zejdźmy na dno naszych serc po to, żeby zobaczyć, jacy jesteśmy piękni przed Panem, do jak wielkich rzeczy jesteśmy powołani, jak bardzo Bóg nas kocha. No i cóż, i nie udawajmy ludzi, którymi nie jesteśmy, bo to się na nic nie przyda. To robi szkodę nam i tym, z którymi się spotykamy, szczególnie tym najbliższym, ale mi się wydaje, że chyba największą szkodę to wyrządza nam samym, bo zamyka nas po prostu na Boga, zamyka nas na... Jak się zamykamy na prawdę, to się tak naprawdę zamykamy na Boga również. Bóg chce nas prawdziwych, a nie upudrowanych, umalowanych, tylko takich, jakimi jesteśmy naprawdę i w takich ludziach może właśnie czynić cuda, ludziach prawdziwych, którzy przedstawiają Mu swoją biedę, swoje bolączki, swoje radości, wszystko, czym są, czym żyją. On i tak to wszystko wie, ale przedstawiając Mu to, my się otwieramy na Jego łaskę. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Życzę Wam pięknego dnia i wypijcie sobie dzisiaj jakąś dobrą herbatkę albo kawkę z takich ładnych kubeczków i pomyślcie, że Wy też możecie być takimi pięknymi kubeczkami, z których inni ludzie będą też mogli wypić dobro, piękno, dzięki którym będą mogli się też zbliżyć do Boga. Pięknego dnia życzę Wam wszystkim. Z Panem Bogiem. Pa!